Na pewno dzisiejszy mecz to był typowy mecz walki. Mimo że na początku przeważaliśmy i to była dosyć duża przewaga, stworzyliśmy sobie sytuację, ta piłka nie chciała nam wpaść do bramki. Było kilka sytuacji, ale zabrakło tej skuteczności. Druga połowa, duża przewaga nasza, ale niewykorzystane sytuacje. Myślę, że dwie, trzy sytuacje. Co więcej, no zabrakło tego szczęścia i nerwowa końcówka, tak jak w każdym meczu walki. Jak na razie nam idzie? No pierwszy mecz zaczęliśmy, sezon zaczęliśmy od sromotnej porażki z Makowem. Mimo tam kilku braków kadrowych, no to ten mecz nie wygląda tak, jak powinien z naszej strony. No, zresztą Makowianka zdominowała nas, kandydat do awansu do czwartej ligi. Drugi mecz przełamaliśmy się i to w dobrym stylu. Myślę, że Bieżuń nie miał nic do powiedzenia. Pewne zwycięstwo sześć zero, no dzisiaj remis, w sumie trzech meczy, cztery punkty. Liczyliśmy na sześć punktów w tych trzech meczach, ale trzeba się cieszyć z tych czterech. Co do ruchu transferowych, no to doszło do nas dwóch zawodników z Warszawy. Jeden to jest bramkarz Karol Pasturczyk. Myślę, że nie tylko ja, ale i wszyscy i publiczność widzi, że ma chłopak pojęcie i gdzieś grał i, i robi tą różnicę. Jest pewnym punktem naszej defensywny. No i Aleksander, który tam w środku bryluje w pierwszym meczu w Bieżuniu, pokazał się z bardzo dobrej strony. No dzisiaj no, taki mecz, czy piłka więcej, więcej było gry górnej, no to nie miał jak tam się za bardzo pokazać, ale też miał dwie sytuacje, no nie udało się wykorzystać, ale na pewno są to pozytywne wzmocnienia.